Niedziela, 28 lipca. Rozpoczynam analizę weekendową indeksów giełdowych. Rozpoczynam od indeksu WIG20, który w tym tygodniu pogłębił spadki i wyprowadził kolejną czarną świecę, której minimum wypadło minimalnie, ale poniżej tego tutaj dołka sprzed 4 czy 5 tygodni. Tym samym mamy cały czas, jeśli chodzi o ten wykres tutaj tygodniowy, średni termin, po tym ostatnim swingu wzrostowym mamy na razie ruch korekcyjny. Na razie to jest ruch korekcyjny, który no, trzeba sobie powiedzieć, zacznie się coś, powiedzmy, gorszego może trochę dziać w momencie, kiedy wybijemy tutaj te dołki. Zejście na ten niższy poziom, tak jak już powiedziałem, stworzył, że mamy tutaj jak gdyby no falę teraz albo falę C, albo pokaże się w przyszłości fala trzecia. Tym niemniej, tak jak mówię, no to co najistotniejsze, to na razie mamy zachowany układ, gdzie mamy swing wzrostowy i korekta. A więc trudno jest tutaj mówić o zmianie trendu, aczkolwiek no, trzeba sobie zdawać sprawę, że miejsce, w którym pojawił się tutaj szczyt, idealnie pasuje do tego, nazwijmy, aby ten trend tutaj zmienił kierunek. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej się działo. Jeśli teraz chodzi o wykres dzienny, no to mamy tutaj zejście do tej strefy takiej w rejonie tam tuż poniżej 2400, na której w czwartek powstała świeca wzrostowa z takim no, wyraźnym cieniem tutaj od dołu broniącym właśnie tej strefy oporu. Mieliśmy też obroty dość spore jak na te poprzednie tutaj sesje. Tym niemniej jednak pozostała nam luka, która na ten moment, mimo piątkowego jeszcze tam wyjścia na nieco wyższe poziomy, no nie została zamknięta. Jedynie możemy mówić tutaj o domknięciu luki, ale nie zamknięciu tej luki. No, według mnie, no powinniśmy tutaj, według mnie tutaj jeszcze, nawet gdybyśmy mieli spadać, pogłębiać te spadki, to wydaje mi się, że wskazany byłby ruch jakiś wzrostowy jeszcze jeden. A prawda jest też taka, że no, przy wyjściu nieco powyżej, nawet gdybyśmy tutaj dorobili jeszcze jakąś białą świecę, no to będzie trzeba patrzeć, czy nie mamy tutaj do czynienia z czymś takim układem a la korekty pędzącej, no bo wtedy wybicie tego dołka niosłoby za sobą poważne konsekwencje. W tej chwili jeszcze musimy pamiętać o jednym, że no jeżeli tutaj wybijemy spadkową świecą, zamknięciem tą strefę, no to równie można powiedzieć, że no mamy coś, nazwijmy to na wzór głowy z ramionami, tak? I zasięg tego jest około 200 punktów, a więc wtedy byśmy mieli zejście gdzieś do okolic nawet i 2200, które by byłoby, no takie zejście spowodowałoby też wybicie tutaj tej dolnej linii trendu. Ale to, że w poniedziałek wydaje się powinniśmy mieć wzrosty, widać też na wykresie intra. Zobaczmy, po zejściu tutaj w tej ostatniej jak gdyby swingu spadkowym mieliśmy zejście po luce spadkowej w ten czwartek. Pojawiły się tutaj dość duże, no jak widzimy, no, największe tutaj na tej przestrzeni obroty. To nie jest tam jakiś okres, bo to jest wykres tutaj 15-minutowy, ale żeby było wyuklenia. Potem ten dołek wypadł przy mniejszych dużo obrotach i tu ten minimalnie niższy dołek przy jeszcze mniejszych obrotach. No więc potencjał jak gdyby tego spadku został wyczerpany. Następnie ruch, który zakończył się co prawda na zakresie overbalansu, czyli tutaj porówności z tą korektą, ale mamy tutaj układ wyraźny impulsowy, tak? Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta i fala piąta. Przy czym na fali trzeciej, a więc tak jak powinno być, mamy największe obroty. Natomiast zaraz po osiągnięciu szczytu przy bardzo niewielkich obrotach mieliśmy spadek, podwójne zejście do zniesienia 61,8% i tutaj można powiedzieć też do rejonów takiej strefy wsparcia. Pojawił nam się tutaj pin bar, na którym zobaczmy, mamy skokowy wzrost obrotów, a więc jest tutaj szansa, że mamy zakończony układ korekty po impulsie wzrostowym. No i teraz powinniśmy oczekiwać no chociażby tego drugiego impulsu w ramach fali C. Tak to wygląda, jeśli chodzi o indeks WIG20. Jeśli teraz chodzi o indeks WIG szerokiego rynku, no tutaj sytuacja podobna, właściwie nie ma co powtarzać, jeśli chodzi o wykres tygodniowy. Dalej mamy jak gdyby w tym ostatnim swingu tylko i wyłącznie korektę z ponownym dojściem tutaj do tej strefy. Więc jesteśmy w takim zawieszeniu. Jeśli chodzi teraz o wykres dzienny, no to tutaj tak samo zeszliśmy poniżej, minimalnie poniżej tego dołka. Cóż, trudno jest mi jednoznacznie powiedzieć tak naprawdę, czy, bo jakie tutaj mamy kwestie. To zejście tutaj na dół jest, tak jak na indeksie WIG20, o czym zapomniałem tam powiedzieć, no jest według mnie impulsem, tak? Mamy falę pierwszą, mamy jakąś falę drugą, mamy falę trzecią, mamy falę czwartą, mamy falę piątą. I Normalnie to mogłoby oznaczać już bardzo, bardzo źle, no ale z drugiej strony trzeba sobie uzmysłowić, że mamy w tym większym jak gdyby relacjach zejście, korekta, zejście, no czyli również układ ABC ma prawo tak wyglądać. Dlatego też najistotniejszym elementem zarówno na indeksu WIG20, jak i indeksu WIG w tym momencie jest według mnie to, aby wzrost, który ewentualnie tutaj by miał miejsce, no poszedł i w impulsie pokonał tutaj te szczyty, czy też ten szczyt na WIG-u 20, może pokażę jeszcze, o tutaj poziom ten 2500, tak? Tutaj te rejony byśmy musieli pokonać w ruchu, aby no, przyjąć duże prawdopodobieństwo, że faktycznie było tu ABC i wychodzimy na nowy szczyt. Kolejny indeks to mWIG. Na mWIG-u znowu biała, czarna spadkowa świeca, znowu jakiś cień od dołu, a więc tu widzimy, tu był cień od dołu dość wyraźny, rynek pogłębił to wszystko, ale cały czas jest tutaj walka o tą strefę, no i jak tu widać też, nazwijmy taki zakres overbalansu, bo w końcu z klina może się zrobić też i jakiś tam powiedzmy kanał, ale no jesteśmy tutaj, widać wyraźnie, że mamy też A, B, C, nic ponadto, ale oczywiście no jest ryzyko, jeżeli wybijemy tą strefę, no to to już może być początek czegoś mocniejszego, Z ostatnią, moim zdaniem ostatnią szansą obrony właśnie tutaj w rejonie tego szczytu i tutaj tego szczytu, czyli poziomu około 5700 punktów. Jeśli teraz spojrzymy na wykres dzienny indeksu mWIG, no to tu widzimy spadek, korekta i tutaj też pełna piątka, więc teraz powinniśmy mieć co najmniej korektę i teraz tu będzie według mnie na tych wszystkich wykresach, które pokazywałem do tej pory, będzie ważne, czy pójdziemy nad ten szczyt i zrobimy korektę, wtedy w następnym impulsie idziemy na nowe szczyty, czy idziemy pod ten szczyt, zrobimy jeszcze korektę i wyjdziemy zwykłą trójką nad ten szczyt tutaj. Jeżeli wyjdziemy trójką nad ten szczyt, no to możemy mieć do czynienia z kolejnym dalszym, że tak powiem, spadkiem i wtedy już, tak jak mówię, no na wszystkich indeksach zacznie się robić mniej ciekawie dla posiadaczy akcji. Jeśli chodzi o sWIG, no to tutaj zejście do strefy wsparcia nie do końca, no cały czas jesteśmy w tej korekcie, mamy tutaj jak gdyby potwierdzenie dla objęcia bessy, ale no na razie jesteśmy tutaj w korekcie i no musimy sobie zdawać sprawę, że nawet jeżeli jest korekta, no to też czasami coś takiego się zdarza, więc tutaj Teraz tym najważniejszym elementem dla wzrostów jest to, aby nie dopuścić właśnie do wybicia z tej strefy 20, około 24 tysiące i wybicia tego dołem z tego kanału. Patrząc natomiast na wykres SWIG-u od strony takiej tygodniowej, to widzimy tutaj po wyjściu na nowy szczyt, no trudno powiedzieć, że nie jesteśmy w korekcie, tak? No bo na ten dołek jest jeszcze przed nami. Tu na końcu utworzyła nam się taka formacja Harami. No i teraz jeżeli udałoby się wyprowadzić białą świecę, czyli jakiś popyt by tutaj zaangażował się, no to mielibyśmy potwierdzenie dla tej formacji po ABC, czyli impuls, korekta i możemy, że tak powiem, podążać w kierunku nowego szczytu. Jeśli chodzi o wykres DAX, o indeks DAX, no po tym spadkowym, silnym tygodniu poprzednim, no w tym tygodniu mamy tutaj utworzoną taką w świetle tego korpusu białą świecę, zarówno z górnym, jak i z dolnym cieniem. Cały czas utrzymany jest tu ten układ tej korekty pędzącej, a więc ta świeca spadkowa no na razie jest jak gdyby elementem korekty po tym pierwszym tutaj wzroście i teraz powstaje dość spora szansa na to, aby móc iść do góry, ale no ta szansa nie jest taka dla mnie, że tak powiem, jasna i czytelna. Zobaczmy teraz wykres dzienny. Na wykresie dziennym po pierwsze mamy tutaj zejście na razie od szczytu jako ABC. No po czwartkowym zatrzymaniu tutaj w rejonie tej strefy wsparcia mamy wyjście do góry, no ale tutaj do tego, żeby mówić, myśleć o właśnie powrocie do trendu i zarówno krótko, jak i długo, jak i średnioterminowego wzrostowego, no musielibyśmy wybić tutaj tą strefę w rejonie około 18 650. Ten szczyt tutaj musielibyśmy wybić w cenach zamknięcia. No i też dla mnie takim mniejszym, mniej czytelnym jest ten układ tego tutaj wzrostu, ponieważ tutaj mamy takie te zjazdy, te cienie, więc albo mamy do czynienia tutaj z układem typowo korekcyjnym, no ale też biorę pod uwagę, że może jest tutaj jakaś forma takiego, nazwijmy to trójkąta, tak, który też się zdarza jako fala pierwsza. Teraz fala druga, no i jeśli chodzi o tutaj ten cały tutaj tą końcówkę, czyli czwartek i piątek, no to powstaje szansa na wzrost. A teraz spójrzmy na układ intradayowy. No tutaj jak widzimy, mamy cały czas, znaczy się tak, ja może zawężę tu jeszcze, żeby było widać.
Reakcja tutaj, która nastąpiła, no nie jest w miejscu przypadkowym, tak? Doszliśmy tutaj do tej strefy, która no jest dość wyraźną, silną strefą. Tutaj powstał olbrzymi obrót, to jest realny obrót, przy zejściu do tego dołka, tak samo jak miało miejsce tutaj ten obrót, trochę mniejszy był, ale przy schodziu tutaj przy tym dołku, no nastąpiło odbicie, ale teraz po pierwsze ten spadek był trójką, a więc skoro był trójką, taką większą, no chyba, że nie wiem, patrzeć na to, bo jest też taka opcja, że no tu pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, ale nawet gdybyśmy wiedzieli, to teraz cały ten ruch do góry na razie, można powiedzieć, wyszedł nawet nad ostatni potwierdzony szczyt, takiej największej korekty w całym spadku, ale no też to jest wyjście na razie niczym innym jak trójką. Tym niemniej jednak wygląda, że tutaj po tym pierwszym ruchu mieliśmy korektę. Teraz jeżeli tutaj byśmy wyszli jeszcze na szczyt, chociażby trochę, no to moglibyśmy powiedzieć impuls, korekta, impuls. I pytanie, co dalej się stanie. Bo najważniejszym teraz jest to, że rynek dopóki nawet pójdzie do rejonu tutaj 18 720, no do tego zakresu overbalance, no to mamy układ taki jak gdyby korekty pędzącej. Więc tutaj no niewątpliwie ten cały wzrost musiałby iść i wybić nam tutaj tą strefę, aby móc poważniej myśleć o tym, że jest po odbiciu od tej strefy mamy powrót do wzrostu. Wydaje mi się, że początek notowań, ale to nawet może być jakieś nocne otwarcie wyższe, no powinno ukształtować tutaj impuls. Pytanie teraz też, bo pamiętajmy, że mimo, że tu jest piątka, to teraz nie, no po pierwsze, jeżeli nawet będzie piątka, wyjdziemy na szczyt, może być korekta. Jako korekta tego, jako impulsu głębsza, ale równie dobrze może być coś płytkiego, po czym ruszy ruch do góry, bo tutaj ten układ bardzo mocno przypomina takie, jak ja to nazywam, schodki, więc może to być fala pierwsza większego impulsu. Tym niemniej jednak na początek, mówię, powinniśmy mieć nowy szczyt, z tym, że to może się okazać na przykład otwarcie w nocy, bo to są kontrakty oczywiście, otwarcie w nocy na nieco wyższym poziomie, a my kiedy zajrzymy do komputera rano w poniedziałek, możemy mieć już na przykład zejście w dół. Tym niemniej jednak na ten moment, dopóki nie wybijemy tutaj tego poziomu, tego dołka, no to powinniśmy utrzymać i próbować iść, wybić tutaj ten overbalance, a tym samym drążyć scenariusz, w którym doprowadzi się do wybicia tutaj tej strefy.
Kolejny indeks to indeks S&P. I tutaj mamy kolejną spadkową świecę na wykresie tygodniowym, ale widzimy, jest to taka wyraźna szpulka z górnym, dolnym cieniem. No cóż, no ma prawo na razie coś takiego mieć miejsce po tylu wzrostowych świecach i trudno tu jest to określić mianem czegokolwiek innego niż korekty. Patrząc na wykres dzienny S&P, no to też widzimy, że ten spadek jest tutaj na razie trójką, która no jak gdyby może nie idealnie, ale w jakiś sposób została powstrzymana tutaj poprzez linię, tą przyspieszoną linię trendu. Bo choć w czwartek zeszliśmy nieco poniżej tego, to piątek był tym otwarciem i wyższym i pójściem do góry. Tym niemniej jednak na razie jest to coś zbyt małego, aby uznać, że no faktycznie ten układ ABC dobiegł końca. Tutaj w każdym razie zawsze w całej okazałości może dojść do wybicia, pokonania tej linii trendu, zejścia. Tym niemniej jednak nawet jak widzimy tutaj zejście do tych poziomów tutaj 5350, no też na ten moment byłoby korektą, no bo mamy tutaj jakiś swing wzrostowy i ten dołek tutaj jest na 5200, a więc na razie no, patrząc na to, w czym się znajdujemy, w jakim silnym trendzie wzrostowym, no to korekta trochę większa jak najbardziej może mieć miejsce, ale trudno od razu ogłaszać, że mamy do czynienia z spadkiem. Natomiast nie pobłażałbym całkowicie też, tak cały czas nie podchodził, że to jest w końcu tylko korekta, bo to oczywiście w ten sposób tak, tylko że może inaczej, do czego zmierzam. Ten tutaj spadek, który miał wzrost i tu wzrost. No, może to być jakiś układ korekty pędzącej. W związku z tym wybicie w cenach zamknięcia, no, niesie za sobą groźbę dalszej kontynuacji. Wtedy, gdyby tak miało być, no to mielibyśmy falę pierwszą, falę drugą i pora na trzecią, która już by wtedy ten dołek wybiła. Ale tak jak mówię, dopóki tego dołka nie wybijemy, no to jesteśmy w korekcie i trudno to na to spojrzeć jakoś inaczej. I teraz spójrzmy jeszcze w ujęciu intra. No to, co tutaj może niepokoić, to od szczytu mamy zejście wyraźnie swing, korekta, swing. Tu jest do tego miejsca korekta i to już nie jest korekta w tym momencie, na razie jako całość. Dlaczego? Bo zejście na dół nie wybiło nam tego dołka. Czyli tutaj, mimo że zatrzymaliśmy się na overbalansie, była idealna sytuacja do tego, żeby wybić ten dołek i utworzyć cały impuls, natomiast do tego nie doszło. Z drugiej strony patrząc, obecny wzrost z piątku, no też nie wybił nam tego szczytu, ale wydaje mi się, że tutaj mamy do czynienia z czymś, co po korekcie doprowadzi do kolejnego ruchu i wyjścia właśnie na nowy szczyt. Zatem to, na co chciałbym zwrócić uwagę, również na wykresie intra, na S&P, Mamy na razie od szczytu trójkę spadkową, nic ponadto, tylko trójkę spadkową. Tutaj warto zobaczyć, że jeżeli byśmy tutaj przyjrzeli się, to mamy odbicie, a tu zejście jest na wyższy poziom niż ten dołek. Nie, ten dołek nie został tutaj wybity, a więc mimo, że tu się rynek zatrzymał na overbalansie, idealnie pasowało, to rynek powinien wyjść na nowy dołek, a skoro nie wyszedł na nowy dołek, no to jest duże prawdopodobieństwo tego, że mimo wszystko docelowo wybije nam ten szczyt, zakres tego overbalansu. I to by było chyba tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.